Witajcie, cześć. Zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 19 sierpień 2024. Zaczynamy nowy tydzień i zaczniemy też nowe przesłania. Karty już potasowane, teraz je przekładamy i potasujemy jeszcze raz. Zobaczymy, jaka prognoza wyjdzie nam na dzień 19 sierpień 2024. Zapraszam. Karta dnia to 7 kielichów. Karta 7 kielichów w ogólnym znaczeniu oznacza bardzo duże niezdecydowanie osoby, która boryka się z różnymi problemami oraz musi podjąć jakieś ważne decyzje. Na karcie możemy zobaczyć 7 pucharków, który każdy z nich jest wypełniony czymś innym. Na tej karcie można zobaczyć, że w jednym pucharze znajdują się owoce, w drugim znajduje się płyn, w innym znajduje się wąż, w kolejnym znajduje się insekt, a w ostatnim znajduje się róg. Każdy z tych kielichów symbolizuje inny wybór, inną decyzję i tutaj osoba, która musi podjąć tę decyzję, musi być świadoma tego, że każdy wybór wiąże się z kolejnymi konsekwencjami. Karta symbolizuje osobę, która nie potrafi podjąć właściwej decyzji, osobę, która wzięła na swoje barki zbyt wiele i może teraz borykać się z odpowiedzialnością za to, że wzięła na siebie zbyt dużo zobowiązań. Jeżeli stoisz przed koniecznością wielu wyborów, bądź musisz zdecydować o czymś ważnym, posłuchaj swojej intuicji, która na pewno Ci najlepiej podpowie. Z uwagi na to, że zdarzają się w życiu człowieka takie sytuacje, że czasami musimy zdecydować, aby coś wybrać lub coś odrzucić, jednakże nie możemy, jak mawia przysłowie, brać dwóch srok za ogon. Pamiętajcie, że pewne decyzje są decyzjami na całe życie, albo przynajmniej na dłuższy okres życia. W związku z tym nie należy pochopnie wybierać czegoś, jeżeli tego nie przemyślimy. Jeżeli przyjrzycie się właśnie wizerunkowi tej karty, zobaczycie, że każdy z kielichów, który jest wypełniony czymś konkretnie, w ogólnym archetypie i symbolizmie może oznaczać coś konkretnego. Jeżeli mamy dla przykładu kielich wypełniony owocami, oznacza to, że możemy wybrać coś, co przyniesie słodycz naszemu życiu. Jeżeli weźmiemy kielich z rogiem, oznacza on jakieś zwycięstwo lub dominację nad kimś. Jeżeli zobaczymy kielich wypełniony płynem, może on oznaczać obfitość oraz bogactwo. Tak więc tutaj musimy zwrócić uwagę na to, jakie wybory dzisiaj będziemy musieli podjąć, ale kierujcie się tym, aby zdecydować w taki sposób, żeby polepszyć jakość naszego życia, jednakże nie kierujcie się tym, aby próbować zaimponować innym osobom. Każda z kart Tarota symbolizuje również jakieś ostrzeżenie i ta karta również niesie za sobą pewne ostrzeżenia.
Mówi o tym, aby nie zatracić się w swoich marzeniach oraz swoich fantazjach, gdyż czasami bywa tak, że bywają one tylko pustą ułudą i złudzeniem. Tak więc zwróćcie uwagę, czy to, o co walczycie, czy to, o co się staracie, jest też tego warte, czy czasem po prostu ktoś wam nie obiecuje gruszek na wierzbie. Tak więc zwróćcie też uwagę, czy przypadkiem nie wpadliście w jakąś iluzję, że ktoś lub coś wam naobiecywał czegoś nierealnego, a wy ślepo po prostu do tego dążycie. Rada dla Ciebie na dzisiaj od tej karty: postaraj się podejmować decyzje w oparciu również o swoją intuicję. Oczywiście, że przeanalizuj różne twarde fakty i dowody, jednakże jeżeli intuicja i serce podpowiadają Ci, że coś jest nie tak, to priorytetowo najpierw posłuchaj samego siebie, ze względu na to, że Twoje serce raczej się nie pomyli w tych wyborach. Dlatego pamiętaj, aby podejmować decyzje w dniu dzisiejszym, kierować się tym, co mówi Ci właśnie intuicja. Wszystkiego dobrego i udanego dnia. Trzymajcie się.